Startuje Oliwia Stanicka, Klub Sportowy CV Poznań i Fryga. Przygotowuje się Brazylia Apla.
Równa jazda, nie?
I podajemy wyniki konkursu klasy LL zwykłego. Miejsce pierwsze Oliwia Stanicka z Ludowego Klubu Sportowego CV Poznań i Fryga. Miejsce drugie Weronika Siejak, zawodniczka klubu jeździeckiego Agrohandel Śrem i Apla. Miejsce trzecie Magdalena Fiksa, Ludowy Klub Sportowy CV Poznań i Brazylia. Miejsce czwarte Bartosz Czaprański, zawodnik klubu jeździeckiego Agrohandel Śrem i Angkor L. Miejsce piąte Karolina Siejak i Tatiana, para klubu jeździeckiego Agrohandel Śrem. Wymienione pary zawodnicy konkursu klasy LL zwykłego zwyciężyła Oliwia Stanicka i Fryga, para klubu sportowego CV Poznań.
I zacząłeś od sukcesów, panie Siejak.
Jak?
Lena Fiksa i Brazylia. Miejsce czwarte Bartosz Czaprański i Angkor i miejsce piąte Karolina Siejak i Tatiana. Nie zostały udekorowane, nagrody zostały wręczone i zwyciężczynię tego konkursu Oliwię Stanicką prosimy o poprowadzenie rundy, a przed rundą prosimy o ukłon. Gratulujemy serdecznie wszystkim zawodnikom.